Zademonstrujemy pracę wciągarki ukraińskiej Stronger. Model, jak widać na załączonym obrazku. Pilot identyczny z oryginalnym, tylko nie ma napisu Stronger, przez to jest tańszy dziewięciokrotnie. Kupiony na AliExpress za dziewięć dolarów razem z radiem. Głębokość niemalże osiem metrów. Startujemy. Kotwica poszła na dół. Zablokujemy. Zablokowana. Wciągamy. Jedziemy do góry. Według niektórych, czy to może e, według konkurencji, e, wciągarka jest mega głośna i przy pracy bolą uszy. A więc e, zademonstrujemy jeszcze przy samej wciągarce. Najgłośniejszy zdaje się według mnie to jest e, uderzenie kotwicy o wodę, a więc na dół. Jedziemy do góry. Dodam tylko, że import prywatny, cena o jedną trzecią niższa niż u bezpośredniego przedstawiciela. No, gwarancji nie ma niestety. Każdy oceni, czy warto, czy nie warto. Dziękuję za uwagę.